Mocne brzmienie!
Siemano, z tej strony Łukasz i dzisiaj przed Wami parę ciekawych, ukrytych, lekko ukrytych opcji do Overwatcha. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspominałem wcześniej, dzisiaj zajmiemy się opcjami dodatkowymi w Overwatchu. Najpierw pokażę Wam, jak je włączyć, jak do nich wejść, bo to są oczywiście do niektórych bohaterów możemy to dodać. Klikamy sobie opcję, sterowanie i tu wybieramy konkretnych bohaterów. Bohaterowie, którzy obejmują, którzy działają na tych opcjach, jest to Ana. Analogicznie jest to również Trupia Wdowa. Do tego możemy dodać Genjiego, Hanzo i Złomiarza oraz Lucio, Łaskę i Reinhardta. To są te osoby, a i przepraszam bardzo, i jeszcze Zarya i Żołnierz. To są ci bohaterowie, którymi możemy mieć trochę dodatkowej zabawy, dodatkowych ułatwień. Teraz pokażę Wam, w którym miejscu to się znajduje. Tutaj na przykład na przykładzie Any. Bierzemy tutaj, klikamy sobie Anę i jak tutaj mamy bohater. To wszystko w zakładce bohater, w bohaterach, których mamy możliwość tego zmiany, możemy sobie to pozmieniać. Trochę głupio to brzmi to, co powiedziałem, no ale trudno. Ana, zarówno Ana, jak i Trupia Wdowa mają możliwość włączenia automatycznego utrzymania przybliżenia podczas ataku. Zaraz Wam pokażę na przykładzie Any. Na przykładzie Trupiej Wdowy działa dokładnie tak samo, także przenieśmy się na obszar testowy i zademonstruję Wam, jak działa Ana. Proszę bardzo. Jesteśmy i tutaj w momencie, kiedy przybliżę sobie na tą postać, uwaga, trzymam ręce tutaj, nie dotykam nic, mamy cały czas przybliżenie. Dodatkowo jest taka mega fajna opcja, jak się wystrzelamy, proszę, jeszcze dwa pociski, trzymam dalej tu ręce i automatycznie wraca nam do przybliżenia. Jest to mega ciekawą rzeczą. Tak samo działa to w Trupiej Wdowie, jak i w Anie. To są dwie postacie, które mają automatyczne przybliżenie. Także mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Mi w moim wypadku chyba to się spodoba, zwłaszcza ze względu na to przeładowanie, że później wraca z powrotem, a jeżeli chcemy zrezygnować z przybliżenia, wystarczy, że drugi raz klikniemy prawym przyciskiem myszy.
Sprawiedliwość została wymierzona.
Jeżeli się nie mylę, dokładnie tak samo jest w CS-ie, że automatycznie mamy przybliżenie i musimy z niego po prostu wyjść. Ale mogę się mylić, bo mówię, ja w CS-a dość mało gram, także naprawdę mogę się mylić. Kolejną postacią, a raczej grupą postaci jest Genji i Hanzo, które mają dokładnie taką samą dodatkową funkcję. Jest to automatyczna wspinaczka. Jak widzicie, ja już to mam włączone. Czasami sobie na tym gram. Zaraz Wam zademonstruję, jak to dokładnie działa. Także zapraszam do obejrzenia mojego tutaj testowego przejścia.
Mianowicie to działa na takiej zasadzie, że normalnie kiedy jesteśmy Genjim, musimy sobie wejść i trzymać spację podczas wspinaczki. Ale w momencie, kiedy jesteśmy Genjim z tą włączoną funkcją, oczywiście mówię, działa to tak samo w przypadku Hanzo. W momencie, kiedy klikniemy spację i trzymamy tylko W, nasz tutaj bohater wchodzi. Niestety nie mam wam jak tego za bardzo pokazać. O, tutaj już mu się skończyło wejście, ale musimy tylko klikamy spację, trzymamy W i wchodzimy sobie bezpośrednio na górę. Pod koniec przy wyższych ścianach wiadomo, warto użyć tego wskoku, żeby się wdrapać. Tak samo działa to przy Hanzo, także nie wiem, czy jest sens, żeby wam pokazywać. Kolejną postacią, która ma możliwość edycji, zmiany ustawienia wspinaczki na trochę łatwiejszą jest, uwaga, złomiarz. Tak. Tutaj w złomiarzu w zakładce bohater możemy sobie włączyć automatyczna wspinaczka mort opony. Ja już to mam włączone, ponieważ jest to fajna opcja, już przetestowałem ją w boju, naprawdę wam polecam, bo czasami to klikanie spacji nie zaskakuje podczas normalnej gry. A jeśli nie wiecie, to nasza mort opona może się wspinać po niektórych ścianach, właśnie tak jak teraz wam pokażę. Przejdźmy sobie na obszar treningowy, stańmy tutaj, odpalmy mort oponę. I proszę bardzo, ona automatycznie nam się wspina. Możemy dojechać aż tutaj. Teraz ją sobie zdetonujemy. Nie wiem, no niech będzie tutaj, zdetonowaliśmy. Ta postać właśnie ma takie ułatwienie. Jest to naprawdę przydatne, bo powiem wam szczerze, w normalnym wypadku rzadko mi się udawało tą mortoponą wspiąć, tak jakbym tego chciał po prostu, bo zwyczajnie wjeżdżałem w ścianę i stałem. Tym razem kolejną możliwość modyfikacji specjalnych ustawień mamy przy tanku, czyli naszym Reinhardcie. Jaka jest to modyfikacja? Jest to przełączenie bariery. Na czym to polega? Wystarczy, że klikamy sobie włącz. Jeżeli klikniemy włącz, zaraz zobaczymy, co się stanie. Proszę, patrzmy. Klikam prawym na tą naszą barierę, nie trzymam nic, bariera cały czas działa. Niestety, oj kurczę, wybaczcie, zrzuciłem właśnie długopis, nie będę go teraz podnosił. Bariera, proszę bardzo, działa tak jak powinna, nic nie trzymam, zobaczcie tutaj, tylko sobie idę. Teraz ochronię naszych tutaj przyjacieli przed atakiem. Następnym bohaterem, którym mamy możliwość trochę pozmieniania ustawień, jest Lucio, jak tutaj widzimy. I u niego mamy przejście aktywacja przytrzymaniem. Tak, tutaj mamy taką możliwość, że w momencie, kiedy to włączymy i przeniesiemy się na obszar testowy, mamy teraz na plusik, czyli na leczenie. W momencie, kiedy Przytrzymamy Shift, możemy zwiększyć szybkość. Puścimy tylko Shift i od razu włącza nam się plusik, czyli znowu leczymy ludzi. Tak samo możemy zaraz zauważyć, tylko tutaj muszę się odbudować. O, proszę bardzo, patrzcie. Teraz zdrowie mu znika. W momencie, kiedy wrócimy na to, zdrowie mu rośnie z powrotem. Czyli to jest taki plusik, że jeżeli chcemy dodać na przykład temu robocikowi szybkości, żeby szybciej się poruszał, wystarczy przytrzymać Shift, strzelamy, puszczamy, automatycznie wraca nam do plusika, czyli do leczenia. Czyli musimy pamiętać, żeby za każdym razem się przełączać, co czasami jest naprawdę kłopotliwe, bo zwyczajnie ja o tym zapominałem i mimo że chciałem być dobrym healerem, leciałem cały czas na przyspieszeniu, co mi nie za bardzo dawało, bo strzelałem w swoich i nie dodawałem im życia, w ogóle byłem nieprzydatnym healerem. Drugim healerem, który pojawia się tutaj u nas w grze, jest Łaska. Łaska ma możliwość zmienienia aż trzech rzeczy. Jest to łączenie wiązki, włącz, wyłącz. Tutaj sobie pozwolimy włączyć. Zdolność anioł stróż, zależnie od kaduceusza, nie wiem co to jest tak naprawdę. I przełączanie anioła stróża. Testowałem na włączonym, wyłączonym, nie do końca zajarzyłem, o co w tym chodzi. Wiem jedynie, o co chodzi w tym łączenie wiązki i zaraz wam to wszystko pokażę. Także zapraszam was tutaj sobie, o, przeskoczymy do tego, do tych tutaj dwóch jegomościów i wystarczy, że raz klikniemy, nie trzymam nic i cały czas mu zdrowie leci.
Jestem.
Wystarczy, że klikniemy na tego, również cały czas mu zdrowie leci. To samo się tyczy odnośnie zwiększania mocy, więc to jest taki plus, że możemy sobie biegać.
Stawię cię na nogi.
Nie wiem, czy możemy to cheatem nazwać, czy nie, ale po prostu automatycznie nam namierza. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Automatycznie po prostu wiecie. Nic nie trzymamy, żadnych przycisków nie mamy. Cały czas nam naszego przyjaciela leczy. Nie możemy tylko sobie biegać, nie musimy się skupiać na tym, żeby trzymać przycisk myszki i tam omsknie nam się...
Wciąż przy tobie.
Jeden sojusznik zabity. Ożywmy go.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Nie musimy się tak, dziękuję, dziękuję. Nie musimy się martwić, że nagle puścimy przycisk i potem znowu będziemy musieli do niego wracać. Wiadomo, pewna odległość jak minie, ale proszę. Już znowu jesteśmy i znowu możemy spierdzielać, gdzieś chować się. Nie musimy martwić się o ciągłe trzymanie tego przycisku, bo niestety to tylko nam czasami w grze przeszkadza. I to jest, tak jak mówię, drugi healer, który w tym naszym tutaj zestawieniu się pojawia.
Złóżmy cię do kupy.
Ostatnią już grupą bohaterów, trochę powiązanych z healerami, jest grupa postaci, która ma możliwość ustawienia sobie nad postacią wyświetlania paska zdrowia, czyli mówiąc krótko, ile nasz sojusznik ma zdrowia. To możliwość ma ustawienia żołnierz, co jest jak najbardziej zrozumiałe, bo może on leczyć, oraz Zarya, co również jest zrozumiałe, bo może dać tarczę, kiedy nasz Sojusznik kona, ledwo już żyje, ma mało życia, dostaje tarczę i wtedy bezpiecznie może sobie lecieć po jakiegoś heala. Także zademonstruję Wam na przykładzie mojej ulubionej postaci z Overwatcha, czyli żołnierzu 76. I tutaj mamy przytrzymanie sprintu i pasek zdrowia sojusznika. Tutaj przytrzymanie sprintu jest to też taka możliwość, że po prostu klikamy sobie Shift i trzymamy non-stop, tak jak w starych GTA czy gdzieś, żeby przyspieszyć. Ale mimo wszystko ja wolę mieć tak, że po prostu sobie kliknę, on biegnie, nie muszę, chcę przestać sprintować, klikam jeszcze raz, tak się przyzwyczaiłem, tak jest mi wygodniej grać. Tutaj pasek zdolności sojusznika. Zaraz Wam zademonstruję, jak to wszystko wygląda, proszę. Podbiegnijmy może sobie do jakiegoś tutaj naszego robocika. Widzicie, mamy tutaj stan zdrowia i jak widzimy, że o, kończy ci się zdrowie, proszę przyjacielu, masz heala.
Drużyna, wyleczcie się tutaj.
I możemy leczyć ich obszarowo. Mega dużo to wiadomo, żołnierz mega dużo zdrowia nie leczy, ale jest to bardzo mimo wszystko przydatne. Tak jak mówiłem, żołnierz jest moją ulubioną postacią. Nią najczęściej zobaczycie, że sobie gram. A teraz już wszystkie postacie, tak jak wspominałem, Zarya ma również tą samą możliwość, ale tego już nie będę wam pokazywał, bo to jest zbędne. Oczywiście tą samą poza sprintem, bo sprintu Zarya sama z siebie nie posiada i raczej posiadać nie będzie, bo to jest zupełnie inny typ postaci.
Trzeba się było nie wychylać.
To był już cały mini poradnik, jak powłączać niektóre ułatwienia w grze. Jeżeli Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, no to już trudno, zostawcie łapkę w dół. Ale jeżeli Wam się tak bardzo podobało i mnie nie subskrybujecie, polecam Wam mnie zasubskrybować, będą się tutaj pojawiać częściej różne poradniki. Wiadomo, początki są ciężkie, więc jeżeli jakieś błędy tu zobaczyliście, śmiało piszcie w komentarzach, na pewno postaram się poprawić. Jak zauważyliście, biorę pod uwagę komentarze i coraz to kolejne filmy, które robię, są uwzględnione tam poprawki, które mi poradziliście, na przykład mów tak, mów tak, zrób to, zrób tamto. W większości przypadków, jeżeli potrafię coś takiego zrobić, robię to i spełniam Wasze życzenia. A teraz się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!